Zapach, dziewczyny, taki piękny. Te perfumy w ogóle są cudo. Zobaczcie, one są, y, mają opakowanie niebiesko-biało-złote, czyli jest elegancja, jest świeżość, ale jest też coś takiego, dziewczyny, morskiego w nich i naprawdę tak jest. Na początku czujecie zapach słodki, bardzo słodki, bo to jest wanilia, bo tutaj mamy, dziewczyny, mleko, jaśmin, piwonia, wanilia, wanilia madagaskarska, ziarno kakaowca, więc mówiłam, że na początku będzie słodko, a potem, dziewczyny, będzie kwiatowo, a na końcu będzie piżmo i drzewo sandałowe.
Mhm.
To jest jeden z arabskich zapachów i zobaczcie, takie zestawienie kolorystyczne nigdy w pudełkach nam się nie pojawiało, więc on będzie trochę elegancki, trochę świeży i trochę taki mlekowo-słodki. Zapach i zobaczcie, już pachnie takimi kwiatami, nie?
Już przychodzi.
Czyli najpierw pachnie słodko, potem przechodzi, dziewczyny, w kwiatowy, a na końcu on będzie ten arabski sznyt, wiecie, takie, o Jezu, że to po prostu nie można przestać tego wąchać. I to są właśnie takie perfumy. Je możecie używać na co dzień, bo są lekkie, ale są bardzo zmysłowe, ale nie nachalne. Więc dziewczyny, każdy człowiek lubi słodkie perfumy, każdy, więc jak e, na co dzień jakie perfumy używać? Niektóre mocne zapachy nie są fajne na co dzień, bo są ciężkie, głowa nas od nich boli. Bardziej pasują, kiedy już nie musimy intensywnie myśleć w pracy, wychodzimy sobie na przykład wieczorem do, na kolację, to jest inny zapach, a ten możecie używać na co dzień. I już pachnie jakąś taką świeżością kwiatową, mydlaną, no piżmową, bo to będzie takie, uciekało w taki zapach. Dziewczyny, cena jest pięćdziesiąt pięć złotych. X trzydzieści jeden siedemdziesiąt trzy, tak wpisujecie, dziewczyny. To jest woda perfumowana na co dzień, ale pachnie fajnie i jest to taki zapach, który on się będzie zmieniał. Im dłużej będziecie go nosić, będzie coraz bardziej nieoczek-, taki, nie do końca do określenia. Bardzo przyjemne, uwielbiam takie zapachy. X trzydzieści jeden siedemdziesiąt trzy. Cena genialna, pięćdziesiąt pięć złotych. Szybciutko, dziewczyny, bo mam niedużo flakonów.